Witam serdecznie. Dziś podsumowanie, czyli z takiego styropianu robimy taką dioramę. Więc zaczynamy. Tak jak wspomniałem w poprzednim odcinku, pierwsze co musiałem po, e, uwiarygodnić tą podstawę z tego styropianu z opakowania. Więc ostatecznie została opalona, następnie pomalowana na czarno, a później wycieniona. Boczne ściany zostały zdjęte, tak jak tu widzicie, jeszcze zrobione takie wyrwy z każdej strony, żeby w ostateczności osiągnąć coś takiego, czyli do tych grubych ścian jeszcze dołożyłem takie mniejsze, chudsze kawałki i w ten sposób uzyskaliśmy dwie takie ściany. Tak to wygląda po pomalowaniu. Tył już w zasadzie mamy, to widzieliście w poprzednim odcinku. Teraz jeszcze góra, jest to normalny kwadrat, w którym zdecydowałem się wyciąć takie okno górne, żeby było dojście, żeby ta diorama była bardziej prezentacyjna i figurka była widoczna z kilku stron. Teraz podjąłem decyzję o tym, żeby jeszcze dorobić schody i tak te schody zostały powycinane właśnie z takich kawałków poliestru. Następnie zostały pomalowane taką, taką strukturą betonu, no i ostatecznie na czarno, tu jeszcze są takie przymiarki i w ostateczności otrzymaliśmy efekt końcowy taki, jaki teraz widać. Czyli od góry mamy dostęp, z dwóch boków mamy dostęp i mamy dostęp z przodu. Generalnie zasada jest prosta, diorama ma przedstawiać takie kanały, takie wejście do, do tej głównej siedziby tych wampirów, których Blade tam ganiał, czyli można sobie wyobrazić, że te trzy znaki, które tam są z tyłu na ścianie, no to to są jakieś oznaczenia trzech jakichś sekt wampirzych, tak można powiedzieć. I, i to jest takie miejsce, które od dziesiątek lat gdzieś tam w podziemiach, w jakichś kanałach y, służy za spotkania tych właśnie wszystkich przywódców. Tu z boku widzicie jeszcze przypięty łańcuch, to ma niby mm, sugerować, że gdzieś jakiś tam, jakiś tam człowiek został przez nich schwytany i tam zapięty, żeby później mogli z niego wyssać krew. Tam jeszcze w tym, za tymi kanałami widzicie czachy, tam jest jedna czaszka ludzka, jedna czaszka takiego jakiegoś zwierzęcia, jakiegoś jelonka, no żrą co im popadnie te wampiry. Dlatego tak to wygląda. Teraz zerknijmy z boku, także tak jak widzicie, przez tą dziurę, przez tą wyrwę docelowo powstały one na wskutek tego, że Blade przed wejściem i przed spuszczeniem tej drabinki, która tutaj wisi, wrzucił tam jakieś granaty, więc stąd się wzięły te wybuchy i te wyrwy, które widzimy w ścianach. Jeżeli spojrzymy na to z przodu, to przede wszystkim ta przednia platforma się nam tak troszkę wysunęła i ona nie jest e, zakryta ścianami. Jest to dość istotne, dlatego że ta figurka prezentuje się znacznie lepiej w takim wydaniu. Tutaj z drugiej strony jeszcze, tak jak widzicie, z, zamontowałem takie druty, użyłem tutaj dwóch rodzajów drutu, cieńszego i grubszego, i ma to nam imitować takie zbrojenia w murze, które, które po prostu powstały na skutek tego wybuchu. Wyszły, wyszły po prostu, ukazały się na skutek zniszczenia betonu i na skutek wybuchu, który spotkał tam, który, który zdarzył się właśnie w tych kanałach.
Górne te rurki, które tu u góry widzicie, to są zwyczajne słomki do picia, które najpierw pomalowałem na srebrno, a następnie je ścieniowałem takim czarnym, który ma zrobić imitację takich starych rur, jakichś takich pordzewiałych rur. Tu jeszcze u góry zamontowałem takie dwa klocki, z których również wystają, również wystają kawałki drutu zbrojeniowego. Mamy rury, mamy drabinkę i mamy te kolumny. Teraz jak zwrócicie uwagę, to te kolumny są zniszczone, czyli też są pęknięte, też jeden element trzyma się tylko i wyłącznie na drutach zbrojeniowych. To wszystko powstało na skutek wybuchów. A teraz przechodzimy do opcji nocnej, czyli kręcimy ten filmik tylko i wyłącznie przy użyciu tego węża, który pokazywałem w poprzednim odcinku. Został on zamontowany, ma on trzydzieści diod LEDowych, jest pod sufitem, ale jak widzicie daje wystarczająco dużo światła, żeby oświetlić i całą dioramkę, i to wszystko, co się dzieje tam w tych kanałach z tyłu, no i przede wszystkim figurkę Blade'a. Docelowo ta diorama była robiona dla Blade'a, jednak tak jak widzicie są to kanały, tą rzekę szybko można zmienić na jakiś, nie wiem, zielony szlom, przemalować i w tym momencie może się to też, może też być wykorzystane na przykład do, do żółwi ninja, co zresztą Wam za chwilę pokażę. Materiały, jakie zostały wykorzystane, no to podstawa została zrobiona z tego styropianu, który widzieliście na początku. Jest to kawałek styropianu z opakowania. Skąd go wziąłem, jak to wygląda, to mówiłem o tym w poprzednim odcinku. Następnie boki i tył zostały zrobione ze styroduru, kolumny również zostały zrobione ze styroduru. No tutaj to już jest po prostu taki, taka zabawa w wycinanie, w, w nadawanie kształtów, w ciemnienie tego, malowanie, urealnienie, że tak powiem. Tutaj jak widzicie jest dostęp z góry bardzo fajny, można też na tą figurkę zerknąć z góry, także w zasadzie osiągnąłem to, co chciałem. Wyeliminowałem te rury, które pokazywałem Wam w poprzednim odcinku, w poprzednim odcinku. Planowałem, żeby one były z boku, żeby sprawiały wrażenie takich zniszczonych rur po, po wybuchu, jednak docelowo wyglądałoby to, by to po prostu za bardzo to zabudowało i nie byłoby to widoczne tak jak w tej chwili. No i nadszedł czas na to, żeby wprowadzić Blade'a i zobaczyć w ostateczności, jak to wszystko wygląda i jak ta figurka prezentuje się już na gotowej w zasadzie dioramie. Teraz jeszcze kilka słów na temat samych wymiarów. Także wysokość dioramy to czterdzieści centymetrów, głębokość czterdzieści pięć i szerokość trzydzieści trzy centymetry. Więc nie jest to diorama mała, jest raczej uznawana jako diorama średnia i na pewno nie zmieści się do tej szafki z Ikei, która jest najpopularniejsza wśród kolekcjonerów. Ale docelowo może ona stać, na przykład gdyby się ktoś uparł, to może ona stać na, na górze, na tej szafce, bo jest fajny dostęp, jest dobrze widoczna, więc figurka będzie się wystarczająco dobrze i z każdej strony prezentować.
Natomiast jeżeli ktoś na przykład by chciał mniejszą, bo, bo chce jednak ją zmieścić w środku w, tych, w, tych, w tej szafce z Ikei, no to zawsze taką dioramkę można zrobić w wersji mniejszej. Tym styropianem, który na początku mieliśmy, który jest bazą, nie ma się co przejmować, że, że nie będzie go na następnego czy, czy kolejnego, dlatego że to wszystko idzie stworzyć od podstaw. Ja tu po prostu pokazałem, jak to zrobić na bazie tego, co już mamy, jak wykorzystać jakiś tam kształt, który, który wpadł nam w ręce zupełnie przypadkowo. Natomiast w kolejnym odcinku, w kolejnej dioramie zdradzę Wam, będziemy robić, będzie to zupełnie inna praca niż do tej pory, dlatego że w przypadku baszty robiliśmy wszystko od podstaw, czyli kształty nadawaliśmy samemu, tak jak żeśmy sobie wymyślili, tak, tak żeśmy to zrobili. Natomiast jeśli chodzi o tą dioramę, no to tą dioramę robiliśmy na bazie tego styropianu, który widzieliście wcześniej, czyli na bazie jak gdyby gotowego kształtu. Tu trzeba było wymyśleć, w jaki sposób go wykorzystać, jak go obudować i co z tego zrobić. Natomiast diorama, o której teraz mówię, tą, którą już zacząłem robić, jest to zupełnie inna praca, ponieważ tutaj już nie tyle nasza wyobraźnia pracuje, co odzwierciedlamy budynek ze zdjęcia, a konkretnie mam na myśli Downing Street dziesięć, czyli te najpopularniejsze na świecie drzwi, gdzie, za którymi urzęduje premier Wielkiej Brytanii. A jako że mam figurki dwóch policjantów brytyjskich, także doskonale się to będzie razem, razem ze sobą współgrać. I to zobaczycie już za chwilę. A teraz zmienimy troszkę temat. Blade'a wyprowadzimy, a w zamian tego wprowadzimy żółwie ninja. I tak jak widzicie, jeżeli na przykład mamy w, do czynienia z mniejszymi figurkami, znacznie mniejszymi, bo w zasadzie o połowę, no to można więcej tych figurek włożyć. I tutaj właśnie ten Downing Street dziesięć, do który będziemy robić w przyszłym odcinku. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.